Dzień dobry, dzień dobry, witam w kolejnym vlogu. Ogólnie tego vloga nagrywamy, nie wiem, może z 2 tygodnie od ostatniego, tak mam taką wrażenie i kompletnie nie potrafię vlogować. Zresztą jak zwykle po dłuższej przerwie, ja nie wiem, o co chodzi. W każdym razie dzisiaj nie mamy wolnego, ale mamy co nieco do zrobienia, więc uznaliśmy, że nagramy tego dzisiejszego vloga i pokażemy co nieco. A dzieją się, chciałem powiedzieć dramy, ale dramy to może troszkę za dużo, a może i nawet nie.
Dzień dobry.
Jest taka jedna drama, która po prostu od 2-3 dni irytuje mnie wewnętrznie, więc będę musiał o tym powiedzieć, ale to później. Oczywiście odnośnie remontu. A tą dramą tak hucznie przeze mnie zapowiedzianą jest pewna drama elektryczna, że się tak wyrażę, związana z naszym mieszkaniem. Właśnie teraz idziemy, oczywiście jesteśmy spóźnieni jak zwykle, ale to nic. Idziemy na spotkanie z elektrykiem, który u nas robił elektrykę i po prostu wyszło coś takiego, że prawdopodobnie jeżeli podłączymy wszystko pod jeden korek, to co mamy zamiar <laughs> podłączyć, to nie tyle wybuchniemy, co będziemy mogli korzystać tylko z jednej rzeczy.
To wybuchniemy.
Albo lodówka, albo piekarnik, albo kuchenka.
Znaczy to są nasze przypuszczenia i tak najprawdopodobniej będzie, dlatego póki jeszcze remont nie jest skończony, póki nie ma mebli do końca w kuchni, to zawołaliśmy pana, żeby po prostu ogarnął, co się da i nie wiem, jak ma to zrobić, ma zrobić tak, żeby działało wszystko.
Znaczy płyta. Plus tej dramy jest taki, że bardziej zagłębiłem się w tematy elektryczne i powiem wam, że teraz już rozumiem praktycznie wszystko, co do mnie mówią, jeżeli chodzi o napięcia, natężenia, obciążenia i tak dalej.
Ja rozumiem, tylko działa albo nie działa.
Więc przez to, że zrozumiałem to co i jak, kminiłem i wykminiłem jedną rzecz, którą można zrobić, ale zobaczymy, co powie na to, nie co powie na to elektryk, tylko elektryk z jakim pomysłem wyjdzie. Jeżeli nie wyjdzie z żadnym ciekawym pomysłem, to wtedy ja wyjdę ze swoim, jako taki, wtedy wjeżdża on na białym koniu. <laughs> Dobra, lecimy, bo jesteśmy spóźnieni i widzimy się za moment. Wyglądam jak Zordon ogólnie. <laughs> Tak, okrągły łeb mam, tak jakoś dzisiaj mi się włosy ułożyły. Okej, jesteśmy już po spotkaniu. O, widać tam drzwi. <laughs> Jesteśmy po spotkaniu z elektrykiem i wydaje nam się, że sytuacja jest do wyjścia, jako tako do wyjścia.
Uuu.
Nie da się tego jako tako zrobić lepiej, przez to, że tutaj kable w tym budynku są, no są jakie są po prostu i nie wytrzymają zbyt dużego obciążenia.
Zresztą tak naprawdę w całym mieście tak jest, bo no to jest w całym
Każde stare budownictwo ma to do siebie, że nie ma takich dobrych kabli, nie?
Świnoujściu większość budownictwa jest po prostu no stara, no nowe osiedla, no nie ma dużo nowych osiedli tutaj.
No dokładnie, ale da się jako tako z tego wyjść, przynajmniej tak powiedział elektryk. Mam do niego troszkę ograniczone zaufanie i zobaczymy, no, co wymyśli. Jak nie, to trzeba będzie go spotkać na mieście i wiecie.
Ale tak naprawdę Powiedział to, co wymyślił Kapi, więc uwaga, mój pan inżynier tutaj zasługuje na buziaka.
Uwaga. Jest pierwszy buziak w tym miesiącu, a to już jest któryś tam sierpnia. Dobra, lecimy, bo teraz mamy wielką rzecz, wielkie przedsięwzięcie do zrobienia i nie wiemy, jak to nam wyjdzie. Mam dziwne wrażenie, że nie pójdzie tak łatwo, jak nam się wydaje, ale zaraz się dowiecie, o co chodzi.
Byliśmy właśnie w naszej pracy i pożyczyliśmy Wolcrafta.
Chyba tak, ja na niego mówiłem Wolfram, ale kumpel w robocie teraz powiedział, co, Wolcrafta bierzecie? Ja mówię, no, <laughs> no bierzemy.
W każdym razie to jest taki wózek, na który można tam stawiać, nie wiem, zgrzewki wody, cokolwiek, i my właśnie pożyczyliśmy po to, żeby postawić na niego lodówkę, bo dzisiaj będziemy wprowadzać do naszego mieszkania lodówkę.
Tak, a jak już jest lodówka wprowadzona, to już jest wszystko, nic więcej nie trzeba.
Tak, <laughs> szczególnie dla nas, nie? Bo niektórzy to może powiedzieć, że jeszcze łóżko potrzebne, ale nam lodówka wystarczy.
<laughs> Dokładnie.
<laughs> Więc tak, taki plan na dzisiaj. Patrzcie na tego śpiocha pod stołem, jejciuś, jaki śpiący kotek, matko. A my już mamy tutaj
Wolcraft jednak.
Wolcraft? Tak się nazywa?
Wolfcraft to chyba.
Wolfcraft?
Aha.
Okej. Tak, bierzemy lodówkę, czekamy jeszcze na kolegę, żeby nam pomógł asekurować przy znoszeniu.
Dokładnie. No, taki jest plan. Nie wiem, jak to wypali. Mam dziwne wrażenie, że może być ciężko, ale przynajmniej będzie śmiesznie.
Będzie śmiesznie, bo będziemy z tym szli przez pół miasta. <laughs> Na szczęście Świnoujście jest małym miastem.
Więc pozdro dla wszystkich, którzy nas zobaczą po drodze.
Tak, jak ktoś zobaczy dziwnych ludzi z lodówką przed sobą, to my! Proszę bardzo, Jupson przyszedł nam pomóc.
Witam.
<laughs>
Stań z tamtej strony może i pchniesz ją na mnie i zobaczymy, jak będzie ciężka, jak będę nią jechał. Dobra.
To może pójść średnio.
No i dawaj. Dobra.
Jak?
Weź ten, puściłeś ją? No.
O mój Boże. <laughs> Uważaj. No nie rób tak, zwariowałeś?
Czekaj.
Tak, na głowie ją trzymaj, dobry pomysł.
Przestań, ja tylko sprawdzałem, stabilizowałem sobie coś.
A jak pęknie tam na dole?
Nic nie pęknie. O Jezus, tak leciutko to spokojnie.
Tak mówisz?
Jest lekka, gorzej będzie ze zjeżdżaniem, wiadomo. Tam na dole nie pęknie, bo tam maksymalnie 150 kg może być. Więc nic nie pęknie, nic nie stuka, <laughs> nic nie puka. Jest spoko, dobra. Będę to kładł i owiniemy to stretchem.
Tak.
Uwaga, Jupson, będę kładł. Tu już potrzebuję twojej asekuracji. Dobra, chyba finish owijania. Prawie nic nie widać. A Okcia mówi, że ją paluchy bolą od tego stretcha.
Bo ten...
Obciera, nie?
To tektura obciera, no.
No, obciera, obciera. No tak wygląda. I no i co możemy więcej rzec? Zjeżdżamy z czwartego piętra na dół i liczymy na to, że przetrwa.
O panie.
To ty na mnie spójrz na to. Zahaczę, tu nic, Okcia, patrz.
Nie, nie zahaczysz. Oj, zahaczyłeś, ale spokojnie. <laughs>
<laughs> Słowo.
A i tutaj właśnie nie wiem, kurde, może być, uważaj nasz ten.
Obrócę się tutaj? To będzie długi proces w luj.
<laughs>
Gdyż coraz niżej jestem, a jestem, znaczy coraz niżej jest lodówka, ja jestem coraz wyżej.
A nie wiem, jak sobie poradzimy w tych przejściach tu. To też będzie ciężkie, na zakrętach.
Kiedy spotkamy się w zakręcie.
<laughs> Co z nami będzie?
Zobaczymy.
<laughs> Nie zjechaliśmy nawet jednego piętra i no, i mamy już problem, bo lodówka z tym wózkiem nie zmieści się tu.
Pół piętra, prawie.
Nie wiem, kto projektował tak zarąbiste klatki. <laughs>
Ogólnie w tej klatce jest tak ciasno, że jak ja idę sam, to ja idę, koniec.
No.
<laughs> Nikt nie idzie więcej.
Także musimy się cofnąć tu na górę, rozpakować lodówkę i znosić ją bez wózka, a potem wózkiem tylko ją przewieźć.
No.
Au, udało się.
No, udało się.
<laughs>
Nie mam pojęcia, ile nam to zajęło, ale pewne jest to, że Jupson przyszedł o 11, a jest 12 tam 20, czy coś takiego.
No, to prawda.
30 nawet, jesteśmy na dole.
Trochę zeszło.
A teraz musimy z buta przewieźć to właśnie do naszego mieszkania.
No. <laughs> Moja fobia społeczna dzisiaj mi nie da żyć po prostu, jak idę sobie miastem z lodówką.
<laughs> Środek miasta.
Jest cudownie, cudownie. Udało się, wjechaliśmy właśnie do mieszkania.
O, dobra, chodź Jupson, bo będę kładł.
Dobra.
Dół amortyzuj, pchaj w moją stronę dół.
Dobra, skoro pralka czeka na nas już w mieszkaniu, teraz będziemy jeździć.
Pralka.
Pralka powiedziałam?
Tak.
To dlatego, że się cieszę z nowej pralki, wiesz?
<laughs>
<laughs> Ale nie tak jak z piekarnika. <laughs> Musimy zawieźć te wszystkie szuflady do lodówki, nie do pralki.
Tak.
I na dzisiaj będziemy się
Nie dotykaj mnie lepiej. Lepiej mnie nie dotykaj. Jakbym wyszedł spod prysznica i się nie wydarł, naprawdę.
Tak, dzisiaj będziemy kończyć, ponieważ Kapi za godzinę jest już w pracy, bo ma na 14:30. Ja o dziwo na 16:00. Nie wiem, co się wydarzyło, że mam taką godzinę, ale nie przeszkadza mi to.
Więc dalszą część vloga może poprowadzimy jutro.
Może, zobaczymy.
Ale jak nie jutro, to pojutrze. W każdym razie na pewno, jak widzicie teraz po długości tego vloga, na pewno jest jeszcze troszkę dłuższy.
Ale tak, i widzimy się za sekund parę.
Ale jasno się zrobiło. Ojej, ojej, a zaparowałem.
I zaparowaliśmy.
<laughs> Dobra, witamy parę dni później. Tak się złożyło, że ten vlog jest nagrywany po kilku vlogach, więc w ogóle jest takie...
Tak, już nagraliśmy dwa inne vlogi.
Tak, a tego władowaliśmy, no i jest po prostu bardzo tak dziwnie. W każdym razie dzisiaj, jeszcze przed robotą, idziemy teściowej pokazać mieszkanie. Wam nie możemy aktualnie nic pokazać w tym mieszkaniu z racji takiej, że...
Wydarzyły się tam rzeczy, które zobaczycie dopiero w następnym i jeszcze następnym vlogu.
<laughs> Dokładnie, więc...
My zaginamy czasoprzestrzeń.
Tak, więc idziemy do tego mieszkania pokazać. Później mamy parę rzeczy do odhaczenia. Między innymi zmieniam telefon w końcu, więc będę nagrywał Instastory.
O!
I kisimy ogórki, proszę, podpowiadają.
O! <laughs>
Tutaj suflera mam z boku.
A na 14 idziemy do pracy, więc może się uda zrobić cokolwiek z tych rzeczy.
No w sumie tak. W sumie tak, bo już jest 11:30 jest chyba, więc czas jak zwykle nie sprzyja nam.
Nie?
Więc lecimy, bo już się rozgadałem. <laughs>
Idziemy po ogórki. <laughs> Kapi od kilku miesięcy chodził i mówił, jak bardzo chciałby zjeść <laughs> poziomki.
Tak. I kiedyś jadłem, jak byłem właśnie taki duży jak tutaj kolega.
I
I od tego czasu, znaczy nie od tego czasu, od jakiegoś czasu mam ochotę na poziomki i tutaj pani z objawieniem przyszła.
w końcu znaleźliśmy poziomki.
Może jak Kiska śpiewała.
Normalnie.
Wiem, pamiętam, lubiłem poziomki, tak?
<laughs> Tak.
Pełną garścią wybierałem z koszyka.
<laughs> Dziękujemy.
Ja tam dycha była, nie? Dziękuję.
Więc tak, zakupy na dzisiaj skończone. Ogórków nie było, za to mamy poziomki.
Poziomki mamy, to jest po prostu prezent, którego się nie spodziewałem dzisiaj.
Tak, klucza do mieszkania nie możemy znaleźć, więc tam też nie jedziemy.
No właśnie.
<laughs>
Same problemy. Ciągle pod górkę z tym remontem.
No, to możemy do tego playa pojechać.
Możemy.
Moja mama kupiła sobie zieloną kawę i będziemy testować. Może nie dzisiaj, bo zaraz idziemy do pracy. Ale jestem ciekawa, co to jest w ogóle.
Z gryką mama dopowiada. Boże, jak dobrze, że mamy w tym vlogu suflera, naprawdę.
Gryką. <laughs>
<laughs> Ale jeszcze trzeba klucze znaleźć w międzyczasie do chaty.
O, a ja już muszę iść zaraz.
Jak zaraz? A, godzinę.
No właśnie.
To masz godzinę na szukanie.
<laughs> Super.
Spokojnie. Więc tak jak właśnie było powiedziane przed chwilą, uciekamy do roboty. Ogólnie ja miałem plan, żeby jeszcze teraz spróbować tą kawę, ale Okcia powiedziała, że ona ma być uspokajająca i zresztą
Lepiej przed pracą tego po prostu nie robić, bo zaśniemy.
nie, raz, że zaśniemy, a dwa, nie wiemy, jaką reakcję metaboliczną ona u nas wprowadzi, więc uznaliśmy, że tego nie próbujemy. Lecimy do roboty i więc zamykamy tego vloga. I też chciałbym powiedzieć, że obiecujemy już, ja i Okcia obiecujemy, że vlogi zaczną pojawiać się jakby bardziej regularnie niedługo. Taki mamy plan.
Mamy taką nadzieję.
<laughs> Taki jest plan. Wiecie, że nasze plany nigdy nie wypalają. Więc dziękujemy za oglądanie. Mam nadzieję, że się jako tako podobało. Klasyczne zakończenie każdych youtuberów i widzimy się kiedyś tam. Bye!
Pa!
Ale trzeba zamknie pani tą łaźnię?
No.
<laughs> O! Dobra.
Już?
I akcja!